Poprzednim odcinku. Z tej strony megnes, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dajcie za tą łapkę, za moje poświęcenie. Poza, oczywiście. Lecimy, lecimy, lecimy. Ale dropnął nam ten El Primo, a więc nic nie dropnie już. Teraz kolejny odcinek. Siemanko ludzie, z tej strony megnes i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj w ogóle nie byłem na moim koncie, ale dzisiaj na odcinku nie będziemy grać. Ale będziemy liczyć, ile nasze wszyściutkie screeny, nawet starpointsy, ale najpierw gemy, kosztowały. To jest bardzo niedużo, bo nie mam za dużo skinów, ale po prostu tak sobie liczymy, a więc gemy. Mamy jakiegoś do Emz? Nie. Do Shelly. O, mamy rozbójniczkę Shelly, czyli ten skin kosztował 30 gemów, czyli 30, tu nic. 30 na razie gemów. 30, o! Pandanita. 30, czyli już 60 gemów. Leonard Karl to był o 80 gemów, czyli 60 i 80 to jest 140 gemów. 140 gemów. Tu nie ma żadnego skina. 140 gemów, 140 gemów, 140 gemów, 140 gemów, 140 gemów. 140 gemów, 140 gemów, 140 gemów, 140 gemów. Tu mamy za starpointsy. 140 gemów, 140 gemów. O! Tu mamy złotego Barleya, czyli 140 gemów. Mamy 170 gemów. 170 gemów. 170 gemów, tak. No to tyle. 170 gemów łącznie za skiny. Czyli mamy równą wartość 47 zł i 99 groszy. Równa wartość. 170 gemów. Ech, dobra. Teraz lecimy za skiny za starpointsy. A więc mamy tutaj Studentka Emz, czyli skin, który został dodany w najnowszej aktualizacji. I 50 gemów, 50. Tu nic nie mamy. O! Tu jest 500 starpointsów, czyli już 1000 starpointsów mamy z tego. 1000 starpointsów. 1000 starpointsów, 1000 starpointsów, 1000 starpointsów, 1000 starpointsów, 1000, 1000 starpointsów, 1000, 1000, o! 1500 starpointsów, różowa Piper, 500. 1500 starpointsów, czyli wartość równa jednego tera megaboxa.
1500 star pointsów. 1500 i równe 2000 star pointsów. Mam 4 skiny po 500 star pointsów. I teraz najlepszą postacią i jakby moim najbardziej fajnym skinem za star pointsy, ja sobie wybiorę skin, to nią zagramy, żeby tak nie było tak za nudno. Za nudno, a może dorobimy te dwie skrzynki? Tak, ale najpierw tymi skinem ze Star Pointsów, a potem za właśnie kasę. Studentka Emz jest dosyć fajna. Dosyć fajna. Tu mieliśmy jeszcze Tarę. Tara prawie mi się w ogóle nie podoba. Tarą na pewno nie będziemy grać. Za kogo ja miałem Piper? Piper mi się średnio podoba, bo dlatego, że to jest dziewczyński skin. Ale go jednak zakupiłem. No najbardziej ta studentka Emz. Kolcik fajny skin, ale trochę taki bury, szarobury. Mamy piękny dzień. Nie, nie za dziewczyński, nie za chłopięcy. No to weźmiemy sobie, zagramy. Właśnie Emz. Ciekawe, czy nam się poszczęści, czy wręcz przeciwnie. I będzie źle. Czekajcie, ja tu próbuję ją jakoś osłabić. Pięknie. Ja się boję tam wchodzić, bo mnie ktoś rozwali. A ja mam trochę dużą rangę, trochę dużą. Trochę bardzo dużą. I nie chcę teraz stracać pucharów. Dobra, mamy to. Mamy cztery już Power Cubesy, a więc ja tu myślę, że to może być win. To może być win. O ja cię, i wystarczyło tylko pójść na środek. Tylko, nie, nie tylko na środek, ale słuchajcie. O, ktoś tam jest, ktoś tam jest. Trzeba tego kogoś, tego ktośa rozwalić. Oż ty, oż ty. Nie! Się nam nie poszczęściło. Dobrze. Akurat nieudana gra. Bardzo nieudana gra. Okropnie, okropnie dużo pucharków już straciliśmy. Ogromnie, okropnie. Ale się nie poddajemy, ale się nie poddajemy. Nawet tak będziemy mieć minus pucharków, teraz mnie prawie pucharki nie obchodzą. Znaczy obchodzą, ale Nie bardzo. Jakbym miał jakąś nową postać, którą bym mógł wbić jeszcze jakieś fajne puchary na fajnych okolicznościach, fajne, na przykład, nie wiem, 20 rangi. 20 rangi. A chciał mnie porobić gościu. Chciał mnie hop porobić, ale się nie udało hopowi. Hop chciał, ale się nie dochciał. Się nie dochciał, ja cię sama. Ja teraz tak bredzę. Nikogo tu nie ma. A więc słuchajcie, słuchajcie, my tu mamy takie szanse, że nie wiem, co my możemy tu zrobić teraz. Nie bardziej prawdopodobnie wina. O kurczę. Nie! Chciałem uciekać i zrobić wina, ale nie zrobiłem. Teraz byśmy musieli trochę, troszkę, troszkę, ale za bardzo, za bardzo więcej niż troszkę. 15 na pewno zdobędziemy, ale mamy teraz szansę zdobyć 3000 star pointsów oraz słuchajcie, otworzyć albo nie, mam taki z wami, mogę mieć z wami układ. To bardzo zły pomysł, ale no może być jednak fajny. No, typowi się nie poszczęściło. Myślałem, że mnie burza poparzy, a więc chciałem ten. Ale gościu naprawdę nie ogarniał, gościu naprawdę nie ogarniał. Typ ten. Hop w ogóle nie ogarniał. Ten też nie za bardzo. Gościu nawet ze Star Powerem próbował mnie porobić, a porobił samego siebie. Dosłownie. O! O, win! Jest! O jacie! I mam, słuchajcie, 3000 Star Pointsów. 3000 Star Pointsów. Jeszcze nigdy w sumie nie miałem 3000. Jeszcze nigdy nie miałem 3000. Jeżeli będę otwierać właśnie to, gdy już będzie aktualizacja, to otworzę Megaboxa i Big Boxa. Ja zrobię teraz z wami układ.
A jeżeli wtedy nie będzie aktualizacji lub nie wiem, jakichś jajecznych postaci, bo już widziałem, że jakieś takie okazje będą, to nie otwieram i czekam kolejne 12 dni, żeby otworzyć Megaboxa. Ale jeżeli takie coś będzie, to obiecuję, że otwieram to i to. Bo nie opłaca mi się otworzyć Megaboxa, Big Boxa i Big Boxa, bo to jest wartość 16 skrzynek, bo dwa megaboxy to jest wartość 20 i jest większa szansa. A więc jeżeli nie będzie żadnej okazji, to nie otworzę. Jest serio, nigdy w życiu tak nie miałem. Teraz jakąś postacią dla rozluźnienia, może Barley. Ale musimy ostrożnie grać, ostrożnie, tyci pyci grać. Szkoda, że nie El Primo, bo bym robił pranka, ale nie chcę ryzykować 20 rangi. Nie chcę ryzykować. O, ten Karl, ten. Pewnie mu dopiero dropnął, bo widać dokładnie i poszczególnie, że ma tyle HP ile Jackie, czyli tyle HP, ile powinien mieć na samym początku, chyba że on po prostu nie ulepszał i dużo grał. To wtedy to jest tryb beznadziejne. Kompletnie, kompletnie, ale to bardzo kompletnie dziwnie zrobione, ale jak gościu chciał, to miał. Ale kurczę, no ten Barley jakoś mi nie rozluźnił sprawy, tylko rozluźnił pucharki i niektóre uciekły mu. Dużo mu pucharków uciekło. A to bardzo niedobrze. Kim by tu teraz rozluźnić pucharki aż tak, że niektóre, które chciałyby gdzieś mieć domek, tam wejdą i będzie ich więcej. Hodownia pucharków. Ty, Bościu, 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 Bościu! A tego się nie spodziewałem. Słuchajcie, to się tak stało teraz, tak się stało, że aż się stało, tak, że coś się stało. Sprawdzimy, czy tam typek jakiś wariat, który chce oszukać Brawla, chce nas oszukać. Jednak nie, 5 par cubesów. To raczej win nie będzie, ale jest szansa, jest szansa, jest szansa. Jest szansa. Jest szansa, jest wszystko.
Jest szansa, jest wszystko, jest win. O Jezu. No ja cię. Już zaraz będzie. Już zaraz damy radę. I słuchajcie, zrobimy wina i koniec. Niech głowa będzie z Nitą, albo bez. Najlepiej, ale no nie wiem, niech będzie jak będzie. Niech będzie. O! I weszła w minę, normalnie chciała, zrobiła. Nie popieram tej decyzji, ale tak było. A więc dobrze, takim oto sposobem uzyskaliśmy prawie skrzynkę. Prawie, mówię prawie. I 20 rangę. I 3000 star pointsów. I wyższe pucharki na Tiku. I wyższe pucharki na Prosy GT+, czyli na naszym klubie, do którego serdecznie Was zapraszam. I tyle. A więc jeżeli odcinek Wam się spodobał, zostawcie łapeczkę w górę, suba na kanale i dajcie znać w komentarzach pod tym filmikiem, czy chcecie mieć jeszcze filmiki z konta XD, bo na Good Łukasz to ostatnio więcej jest chyba filmik, no dużo więcej na ten czas filmików jest właśnie na koncie Good Łukasz niż na koncie XD i na moim głównym koncie właśnie Łuki1259. A więc dajcie znać, czy chcecie jeszcze to konto. Ja bym mógł wbić Jessie i to by było tyle. Chyba że chcecie jeszcze więcej filmików, a więc dajcie znać. I no i to tyle. Cześć.